Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z Ewangelii Świętego Marka. Po swym zmartwychwstaniu, wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to tym, którzy byli z nim, pogrążonym w smutku i płaczącym. Oni jednak słysząc, że żyje, że ona go widziała, nie chcieli wierzyć. Potem ukazał się w innej postaci dwom z nich na drodze, gdy szli na wieś. Oni powrócili i oznajmili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem i wyrzucał im brak wiary i upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Dzisiejsze spotkanie Jezusa z apostołami pokazuje nam, że możesz być całkiem gorliwym, wierzącym uczniem Jezusa, a i tak mieć problem z uwierzeniem w Jego zmartwychwstanie. Z uwierzeniem w to, że On jest tu, teraz i cię prowadzi. Że nie był tylko kiedyś i poszedł sobie do nieba i teraz daje nam dobre porady na życie, ale że jest tym, który porusza nasze serca. Jest tym, który daje nam kopa, kiedy potrzebujemy takiego duchowego, żeby ruszyć z miejsca, żeby wyjść z tej otchłani, z jakiej, w jakiej tkwimy. I okazuje się, że popatrzmy, apostołowie, ci, którzy byli najbliżej, ktoś przychodzi i mówi, że widział Jezusa zmartwychwstałego, że On naprawdę zmartwychwstał. Kolejna osoba przychodzi, a oni mają z tym problem. I na sam koniec, kiedy Jezus im to troszkę wypomina, jednak daje im zlecenie. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Mają głosić Ewangelię. Co to jest Ewangelia? Ewangelion z greckiego to jest dobra nowina, dobry news. A jaki jest ten dobry news? Jaka jest ta dobra informacja? To, że Jezus zmartwychwstał, że Jego słowa działają, że to wszystko, co mówił, łącznie z tym, że zmartwychwstanie, to się stało. I to mają głosić, bo to jest żywe słowo. Jezus Chrystus jest zmartwychwstały i chce to zmartwychwstanie dać wszystkim, którzy o nim usłyszą.
I myślę, że to doświadczenie tego, że sami mieli problem uwierzyć w to, bardzo im się przyda w tym głoszeniu. Nam też. Bo przecież ile razy ludzie nie chcą uwierzyć w dobrą nowinę. Nie chcą uwierzyć w Ewangelię, nie chcą uwierzyć w nauczanie Kościoła, czyli to, co mówił Chrystus, przekazywane przez Kościół. Nie chcą w to uwierzyć. Mają jakieś opory, myślą, że to jest kwestia jakiejś doktryny i ideologii, a nie widzą w tym żywego Chrystusa. My też musimy brać sobie na to poprawkę, że nie wszyscy będą mieli taką łatwość uwierzenia, że Chrystus to jest ktoś żywy i prawdziwy, że nasza religia to nie religia księgi, ale religia konkretnej, żywej osoby, jaką jest Jezus Chrystus, która prowadzi, której zaufasz, której dajesz się też prowadzić. Bądźmy dla tego świata wiarygodnymi świadkami Chrystusowego zmartwychwstania i rzeczywiście pokazujmy, że Chrystus jest obecny w naszym życiu. Bo skoro mamy Go głosić, to nie tylko słowem, ale przede wszystkim swym życiem.